Zadanie. Istnieje tylko jedna liczba całkowita, która jest równa swojej odwrotności. Jest to zdanie prawdziwe czy fałszywe? Rozpatrując zadanie pierwsze, zastanówmy się, jaka liczba jest równa swojej odwrotności. Odwrotność do jedynki to jest jeden, więc już znaleźliśmy jeden przypadek. Ale po chwili zastanowienia zauważamy, że odwrotnością minus jedynki to też jest ta sama liczba, w tym wypadku minus jeden. Więc znaleźliśmy dwie liczby, które są równe swojej odwrotności. Dlatego zaznaczamy tutaj fałsz. Teraz punkcik drugi. Istnieje liczba całkowita, która jest równa liczbie przeciwnej. Tak, istnieje taka liczba, to zero, bo liczba przeciwna do zera to zero. Dlatego zaznaczamy tutaj prawdę. Punkt trzeci. Istnieje dokładnie jedna liczba całkowita a, taka, że suma jej odwrotności i liczby przeciwnej do a jest równa zero. Spróbujmy zapisać to w sposób algebraiczny. Sumę oznaczamy przez plus. No i co dodajemy? Odwrotność danej liczby. Odwrotnością liczby a to jeden przez a oraz liczby przeciwnej do a. A liczba przeciwna do a to minus a. No i ta suma musi być równa zero. Tutaj plus i minus daje nam minus. Musimy rozwiązać takie równanie. Pomnożymy je stronami przez literkę a, aby zlikwidować ten mianownik. Otrzymujemy jeden minus a kwadrat równa się zero. Minus a kwadrat zostawimy z lewej strony. Jedynka zmienia stronę, zmienia znak. Podzielimy takie równanie przez minus jeden, więc a kwadrat równa się jeden i otrzymujemy, że a to jest plus minus pierwiastek z jedynki, więc stąd otrzymujemy dwa rozwiązania. A jeden jest równe jeden i a dwa jest równe minus jeden. Tutaj czytamy, że istnieje dokładnie jedna liczba całkowita a, która spełnia podany warunek, a my otrzymaliśmy dwie takie liczby. Dlatego zaznaczamy tutaj fałsz.